Jak szczęśliwa Polska cała, w niej Maryi kwitnie chwała. Od Bałtyku po u szczyty, kraj nasz płaszczem jej okryty. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. W Częstochowie tron swój wzniosła, wielka mosza i wyniosła, lecz najczulsza z matek ziemi cierpi razem z dziećmi swymi. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od Wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się Za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno umożna, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za Nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez skazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, który raczyłeś uweselić świat przez zmartwychwstanie Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je i łaskawie i wysłuchaj. Narodziny i dzieciństwo. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Stefan Wyszyński, przyszły prymas tysiąclecia, urodził się 3 sierpnia 1901 roku w Zuzeli nad Bugiem jako drugie dziecko w wielodzietnej rodzinie Stanisława i Julianny. Ochrzczony w miejscowym kościele przez księdza Antoniego Lipowskiego. Całe dzieciństwo Stefana przebiegało w atmosferze służby Bogu i ludziom, pełnej pietyzmu postawie wobec wszystkiego, co polskie. Jego ojciec pracował jako organista, a cała rodzina mieszkała w bezpośredniej bliskości kościoła. Po latach już jako kardynał wspominał ten pierwszy zuzelski okres życia. Wiele razy znajdowałem mojego ojca, którego Bóg obdarzył głęboką religijnością i darem modlitwy właśnie tutaj, przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej. Tutaj spędzał chwile wolne od licznych prac. Nie rozumiałem wtedy, dlaczego ojciec tyle czasu klęczy przed tym obrazem. Dziś rozumiem. Był wierny darowi modlitwy do ostatnich swoich dni. Dziś rozumiem jego modlitwę i służbę, którą traktował nie jako zawód, ale jako powołanie sługi ku chwale Bożej, grając i śpiewając w dawnej, zabytkowej drewnianej świątyni. Zuzela i rodzinne strony prymasa należały wówczas do zaboru rosyjskiego. Ojciec Stefka, będąc żarliwym patriotą oprócz służby w kościele, troszczył się o upamiętnianie związanych z polską historią miejsc i wydarzeń. Nie miały zniknąć ze świadomości kolejnych pokoleń. Ksiądz prymas z nostalgią wspominał tę ryzykowną i niemiłą dla carskich władz działalność rodzica. Nocą mój ojciec zabierał mnie nieraz w odległe lasy. Jechało z nim zawsze razem kilku miejscowych zaufanych gospodarzy. Stawiali krzyże na drogach i różnych kopcach. Wracaliśmy w zupełnym milczeniu. Nigdy nie wolno było o tym mówić ani słowem. Dzieciństwo głęboko zapisuje się w pamięci każdego człowieka. Jego kształt wywiera ogromny wpływ na późniejsze postawy życiowe. Nic więc dziwnego, że wczesny i żywy związek Stefka z parafialnym kościołem i świątobliwym proboszczem nie został bez wpływu na mentalność przyszłego biskupa. Oddają to kolejne wspomnienia. Co mi zostało w pamięci? Pozostała mi ta chrzcielnica, z której kapłan, sędziwy ksiądz kanonik Antoni Lipowski, ówczesny duszpasterz tej parafii, czerpał wodę chrzcielną, aby obmyć mnie i trzy moje siostry. Często musiałem do niego biegać, posyłany przez ojca z różnymi sprawami, głównie z metrykami do podpisu. Ksiądz kanonik nie lubił, gdy się garbiłem. Nazywał mnie garbulem. Nieraz mi mówił, jak ci przyłożę sękala, to się wyprostujesz. Prostowałem się jak mogłem, do dziś dnia staram się trzymać prosto. Pamiętam tego kapłana, gdy nauczając z ambony w starym kościele niekiedy płakał, wspominając najrozmaitsze cierpienia, braki i grzechy wspólne wygnańcom, synom Ewy. Umiał też po swojemu godzić małżeństwa.
Wrażliwość młodego Stefka na ludzi, rozumienie ich, miłość do miejsca narodzin, do środowiska, w którym wzrastał, jakże mocno uwyraźnia się w ocenie duchowości mieszkańców tego styku Podlasia z Mazowszem. Pamiętam do dziś dnia ludzi prostych, których obserwowałem jako chłopiec. Zdumiewająca była ich spokojna, ufna wiara. Tego nie można nazywać żadną miarą niewiedzą religijną, bo z tym się łączy patrzenie w głąb, niemal jakieś mistyczne obcowanie. Ci ludzie widzą to, w co wierzą. Obserwatorzy tego nie widzą, ale oni widzą. Każde ludzkie życie ma swoje liczne uwarunkowania. Módlmy się dzisiaj za wstawiennictwem Maryi, aby nigdy dzieciom nie zabrakło prawdziwego domu rodzinnego i pełnych Bożego Ducha świadków wiary w Boga.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem stary prach ustąpi czas.
Przed Nowym Testamentem stary prach ustąpi czas,
Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas.
co dla zmysłów niepojęty.
Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech powstaje wieki wiekowi, hymn triumfu dzięki czci. A równemu im Duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Witaj, Maryjo, śliczna Pani, do Ciebie wołamy. Wśród tej ziemi my wygnani, ku Tobie wzdychamy. O Maryjo, witaj nam, Tyś nadzieja cała. Witaj nam, o Maryjo, chwała Tobie, chwała. O Maryjo, witaj nam, o Maryjo, witaj nam, witaj nam, o Maryjo, chwała Tobie, chwała. Błagaj, Maryjo, Syna Twego, o litość nad nami. Czyste rączki wznieś do Niego, prosim Cię ze łzami. O Maryjo, witaj nam, Tyś nadzieja cała. Witaj nam, o Maryjo, chwała Tobie, chwała. O Maryjo, witaj nam, o Maryjo, witaj nam, witaj nam, o Maryjo, chwała Tobie, chwała.